Wiem, że Watch Dogs Legion to temat, który spora część z was śledzi, więc nie mogłem pominąć wiadomości, które wyczytamy z najnowszego filmu od Ubisoftu, w którym to prawdziwi aktorzy omawiają cechy samej gry. Wywnioskować z niego możemy sporo faktów, lecz część z nich już znamy. Niemniej jednak dowiedzieliśmy się, że przyjdzie nam sterować bohaterami spośród dziewięciu milionów możliwych, więc całkiem imponująco. Oczywiście, tak jak już było wcześniej wiadomo, proces rekrutacyjny będzie wyglądał w sposób dość oczywisty, czyli po prostu dostaniemy do wykonania zadanie dla danej postaci, przez co zyskamy jej zaufanie. Bohaterowie będą naturalnie różnić się wyglądem zewnętrznym, lecz nie tylko, bo zmienne będzie wyposażenie oraz oczywiście umiejętności, jednakże tutaj istotna informacja, bo każda postać przynależy do jakiegoś określonego szablonu umiejętności i wyposażenia, co jest według mnie całkiem zrozumiałe. dwudziestego dziewiątego października to data debiutu Watch Dogs Legion na P C-tach, P S cztery oraz Xbox One i nieco później zadebiutuje również na PlayStation pięć, Xbox Series S oraz X. Ja już nieraz wypowiadałem się o tej produkcji i zwyczajnie przyznam jeszcze raz, że nie jestem oddanym fanem serii Watch Dogs, lecz śledzę temat na bieżąco, bo uważam go za całkiem ciekawy i warty poruszenia. Szczególnie że produkcja usiłuje być całkiem oryginalna i to się ceni. A ja was witam bardzo, bardzo serdecznie na Lootboxie, jak zawsze o godzinie szesnastej. Dzisiaj kolejna dawka newsów, więc, e, będzie znowu bardzo ciekawie. Między innymi Cyberpunk, Assassin's Creed Valhalla, więc takie dwa topowe tematy na naszym kanale, ale wy zostawcie jeszcze łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, żeby docenić naszą pracę i to, że staramy się codziennie wrzucać te filmy i zazwyczaj nam to wychodzi, więc myślę, że całkiem fajnie, a my zaczynamy z filmem. Cold War jest tytułem zdecydowanie interesującym ze względu na chociażby czasy, w jakich opiera swoją fabułę. Jest to historia, do której trzeba podejść odpowiednio i mam nadzieję, że twórcy tak zrobili, bo pokładam w kampanii spore nadzieje. Świetnie dopracowany tryb multiplayer to cecha, którą charakteryzuje się najnowsze Modern Warfare i choć kampania według mnie jest również świetna, to jednak multik daje mnóstwo zabawy na setki, jak nie więcej godzin. Przechodząc już do sedna, to dzisiaj startuje beta Call of Duty Black Ops Cold War na PlayStation cztery od godziny dziewiętnastej. Wiadomość jest o tyle dobra, że posiadacze innych platform nie będą musieli długo czekać, gdyż już od siedemnastego do osiemnastego października będzie możliwość zagrania w nadchodzącego koda, między innymi na P C-tach. Piszcie w komentarzach, czy czekacie, bo pewnie wielu fanów serii znajdzie się spośród grona naszych subskrybentów, a jeśli jeszcze nie subujesz i nie łapkujesz, to masz teraz chwilę, żeby to zrobić. W grę, jaką jest Assasin's Creed Valhalla, mocno wierzę i trzymam kciuki za jej powodzenie, bo jest to temat, który moim zdaniem może być kamieniem milowym w serii Assassin's Creed dla Ubisoftu. A moja wiara w tą grę stała się jeszcze mocniejsza za sprawą nowych screenshotów, na których widzimy przepiękny Asgard, mroźny przepełniony mrokiem Jotunheim, klasyczny już obrazek krągu Stonehenge i wreszcie obraz, który podpisany jest jako America. I wygląda zdecydowanie bardziej na obszar Ameryki Północnej. I tutaj włącza się niezwykle ciekawy wątek, gdyż co powiecie na to, że to właśnie tam Eivor wraz z ekipą asasynów rozwinęli swoją działalność. Gdyż wiemy, że bractwo działa tam sporo dłużej niż Templariusze, a wydaje mi się, że ta opcja może całkiem fajnie łączyć się z Assassin's Creed trzy. Czy jest tak naprawdę, tego dowiemy się już niedługo i przechodzimy do następnej wiadomości, jaką jest Spider Man Miles Morales, a przedstawię wam tym razem fakty, które wiemy na jego temat, bo jest ich całkiem sporo.
Otóż pewniaczkiem jest to, że Miles jest dużo mniej doświadczony niż Peter i widać to będzie chociażby po sposobie poruszania się nad ulicami Nowego Jorku. Co również ważne, Miles będzie stale w kontakcie z Peterem poprzez telefon oraz naturalnie spotkania, które będą nieodłącznym elementem tej produkcji. Wszystkie dzielnice, które widzieliśmy w Spider-Manie na P S cztery pozostaną, czyli podział bez zmian. Zostaną również zadania związane z powstrzymywaniem przestępstw, lecz wiadomo również, że będą dostępne nowe scenariusze, a twórcy nie zapomnieli także o tych starych. Prawdopodobnie dostaniemy sporą ilość kostiumów, gdyż twórcy podkreślają, że zaoferują sporo nagród za wykonywanie aktywności pobocznych, a Miles zyska moce, których Peter nigdy nie posiadał, czyli tak zwaną moc Venom, która pozwoli na pokonywanie przeciwników przy pomocy czegoś na wzór elektryczności. Dodatkowo wiemy, że podczas walk z niektórymi przeciwnikami będą oni mogli wykryć nas mimo naszej niewidzialności, a walk z bossami będzie nieco mniej niż w Spider-Manie na PlayStation cztery. No i to na tyle z pewniaczków, które ostatnio do nas zawędrowały. Mam dla was tutaj jeszcze parę screenshotów, na których widzimy między innymi ciekawy kostium, to jak kończy się korzystanie z telefonu w pracy, czy też porozumiewanie się najprawdopodobniej z Peterem. A jeśli już o telefonach mowa, to twórcy wspomnieli, że Miles będzie otrzymywał powiadomienia o rabunkach, napadach et cetera poprzez aplikację społecznościową Friendly Neighborhood Spider App. Czy Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem nawiązał współpracę z już śmiało można powiedzieć legendarną niemiecką marką samochodową Porsche? Jest to całkiem możliwe, a dowiedzieliśmy się tego za pośrednictwem wiadomości na Twitterze, w której to w odpowiedzi na pytanie Redów Porsche przesłało projekt, który wygląda jak dosłownie wyjęty z gry od Redów. Czyżby w grze były dostępne ulubione modele niejednego fana niemieckiej motoryzacji? Newsa podesłał na naszym Discordzie Burn Me. Pozdrawiamy i zachęcamy do wbijania na Discorda i angażowanie się, gdyż bez problemu możecie wziąć udział w produkcji filmów na nasz kanał. Ale wracając, to zapewne więcej na ten temat dowiemy się dzisiaj o godzinie osiemnastej na czwartej już odsłonie wydarzenia Night City Wire. No ja wam bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmu, jeśli się spodobał, łapka w górę, subskrypcja oraz komentarz. Mieliście już dzisiaj trzy okazje, żeby to zrobić, więc come on, jak jeszcze tego nie zrobiliście, to ja nie wiem, to, to ja bym już to dawno zrobił, no ale dobra. No i cóż, dwadzieścia tysięcy do końca roku, przypominam po raz kolejny, bo jest to, kurde, w sumie coraz bardziej realne. Tak ostatnio patrzyliśmy na przyrost subskrypcji i, i, i nie może się to ziścić, więc zobaczymy. No i cóż, trzymajcie się, no i cześć.